Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym vlogu. Jak się domyślacie, jestem w trakcie nagrywek, właśnie nagrałam pierwszy film i jest to haul kosmetyczny, który myślę, że pojawił się na kanale i jak teraz nagrałam ten film, ten materiał, to mam taką ochotę wypróbować te kosmetyki i chyba niedługo już po nie sięgniemy, bo korci mnie, no korci mnie bardzo. Jest tam kilka perełek, ale również nowości, których jestem bardzo ciekawa, więc już nie mogę się doczekać. Jak widzicie, taki dzisiaj był setup, tak wygląda mój background. Mam przepiękny kwiat arekę, moją roślinkę z Ikei i na razie odpukać nie jest źle, ciągle żyje, a już ma dwa, trzy tygodnie? Dwa tygodnie? Chyba dwa tygodnie, dwa tygodnie. Czasami czas płynie mi za szybko albo za wolno. A, nie wiem, chyba około dwóch tygodni, tak mi się wydaje. I idę nagrywać kolejny film, tylko muszę wszystkie lampy przenieść na dół, bo będzie to film e, przy biblioteczce. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt osiem, więc mam nadzieję, że przed dwunastą skończę. I to byłby naprawdę rewelacyjny czas, bo zazwyczaj zanim wezmę się za nagrywanie, zanim to wszystko rozłożę, zanim ja siebie ogarnę, zjem śniadanie, wypiję kawę, to już jest pierwsza albo druga. A dzisiaj wstałam rano, ogarnęłam się, zjadłam, rozstawiłam wszystko i była godzina chyba dziesiąta. Tak, o dziesiątej zaczęłam nagrywać, jest godzina jedenasta, pierwszy film skończony. Idę nagrywać drugi, mam nadzieję, że będzie godzina dwunasta, drugi film będzie skończony i potem e, mam kilka rzeczy, które chciałabym zrobić i pokażę Wam, co to będzie takiego, bo no chciałabym między innymi wysprzątać garderobę, ale chodzi mi najbardziej o moją toaletkę, poorganizować troszkę te kosmetyki, bo z racji, że nagrałam ten haul kosmetyczny, to mogę już te kosmetyki poukładać i sobie pochować, przejrzeć, co takiego ciekawego mam i co powinnam w następnej kolejności zużywać i pokażę Wam, co tam się u mnie zmieniło, co teraz używam, co czeka w kolejce, po co sięgam, bo ostatnio używam bardzo dobrego kremu do twarzy. Wiecie, że miałam jakiś czas temu problem i na szczęście ten problem e, został zażegnany, na pewno zminimalizowany i tych krostek jest o wiele mniej. Dzisiaj mam też na twarzy swój ulubiony podkład z Estée Lauder Double Wear Light. On prezentuje się przepięknie, a jeśli myśli, zastanowicie się nad tym, co takiego mi się świeci na policzkach, to jest to nic innego jak rozświetlacz z Benefit Cookie. No przepiękny, najcudowniejszy rozświetlacz, jaki w swoim życiu miałam i naprawdę, jeśli chcecie coś takiego mega błyszczącego, coś, co każdy będzie widział i każdy na to zwróci uwagę, to bierzcie Benefit Cookie, a jeśli nie lubicie takiego mocnego rozświetlenia, to nie, to, to nie, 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 bo mm, jeśli chodzi Wam bardziej subtelne rozświetlenie, to ja bym radziła Mary Luminizer z Benefitu. Tamten rozświetlacz jest taki subtelny, ładny, cały czas go widać, ale nie jest aż tak mocny, a Cookie to naprawdę daje Daje czadu. Więc tak, przeszliśmy od haulu do rozświetlaczy, ale nie przedłużam, zapraszam Was na vloga, a ja lecę, nagrywam kolejny film. Chodzi trzynasta, a ja już jestem po nagrywkach. Jak widzicie, sprzęt jeszcze jest rozstawiony, ale już składam. Włosy związane, żeby było mi wygodnie, jestem przebrana. Jedyne co, to został makijaż i kolczyki w uszach, bo kolczyków zazwyczaj codziennie nie noszę. I e, pomyślałam, że teraz zadzwonię do mamy, kiedy będę wszystko składać i powiem Wam, że te słuchawki to była jedna z najlepszych zakupów tego roku. Ja mogę rozmawiać z mamą czy z kimkolwiek innym i chodzić po całym domu. Nie ma żadnego problemu, więc wiecie, jak czasami coś ogarniam czy coś, to po prostu dzwonię, żeby sobie pogadać i w międzyczasie mogę zrobić coś pożytecznego. Więc ja jestem zakochana w tych słuchawkach i bardzo się cieszę, że je kupiłam. Nie ma żadnego problemu z tym, żeby ktoś mnie słyszał, ja wszystkich słyszę i proszę bardzo, właśnie dzwoni moja mama, czyli normalnie działa telepatia. Bo ja pomyślałam o tym, że do niej zadzwonię i ona do mnie dzwoni, więc spoko. Dobra, składam i rozmawiam, a za chwilę się do Was Słuchajcie, nie wierzę. Siedzę przed laptopem, rozpisuję filmy, sprawdzam, a to się okazuje, że ten vlog, który teraz nagrywam, to jest ostatni vlog przed vlogmasem. Uff, po prostu głowa mi za chwilę eksploduje. Eee, nie wiedziałam, że już jest tak późno, jeśli chodzi o listopad. Jakoś te dni mi tak szybko poleciały. Ja jestem w szoku. Po prostu aż mnie, aż mnie zamurowało i <laughs> mam jeszcze dwa filmy do wciśnięcia w sumie i wyjdzie, że pod koniec ostatnie, ostatni tydzień będzie dość intensywny listopada na kanale, a, a potem zacznie się vlogmas, ale jak vlogmas będzie wyglądał, to Wam dopiero zdradzę pierwszego grudnia, we wtorek bodajże, chyba jest pierwszego grudnia, tak, we wtorek. I wtedy Wam zdradzę co i jak, czego możecie się spodziewać na tym kanale, jeśli chodzi o grudzień. A wydaje mi się, że będzie się działo i będzie się działo dużo i fajnie i mam nadzieję, że sobie będziecie i będziecie zaglądać. Spróbujemy stworzyć taką, taką świąteczną aurę, świąteczną atmosferę, ale naprawdę teraz siedzę, mówię, a nagram sobie jeszcze vloga, jeszcze mówię, nagram sobie tamto i to, i taki film, i tak. I nagle do mnie dochodzi, Magda, ale ty wstawiasz trzy dni w tygodniu, ty nie wstawiasz pięciu filmów w tygodniu. Bez przesady. Ileż można mnie oglądać codziennie? Nie, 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 nie chcę wam się znudzić. Ale szok. Szok i niedowierzanie, naprawdę mnie zamurowało. No więc chyba jutro muszę przysiąść naprawdę i sobie wszystko rozplanować, ogarnąć, powrzucać. Ale serio, chciałam nagrać jeszcze jeden film, ale w sumie nie będę go nagrywać w takim razie. Zostawię go sobie na styczeń. Pewnie będzie wam się podobał, tak mi się wydaje. Więc tak.
Drogie panie i drodzy panowie, jutro będzie pierwszego grudnia. Świetnie. Więc uczcijmy to. Idę porządkować swoje rzeczy w toaletce, bo no, muszę się oderwać od laptopa. Bez przesady. Nie, ja jestem w szoku. Jestem po prostu w szoku. Dobra, nie nudzę was, ale tego się po prostu nie spodziewałam. Nie wiem, jak to wyszło, jak ja to policzyłam. Ale to nic. To, co chciałam nagrać w listopadzie, możemy przełożyć na grudzień i wtedy vlogmas będzie jeszcze ciekawszy, więc nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, prawda? Tak jest. No. Szok. Moją toaletkę, garderobę, ten pokój znacie, ale pora troszeczkę ogarnąć to, co się dzieje tutaj. Nie jest aż tak źle. Na wiosnę było o wiele gorzej. Tutaj wygląda to całkiem nieźle, ale chcę przejrzeć te wszystkie kosmetyki. Ewentualnie będę się pozbywać tego, co się u mnie nie sprawdziło, bo po co ma to zalegać w tej szufladzie? A to, co już się nie nadaje, wyrzucę, ale chyba nie znajdę takiej rzeczy, chociaż sprawdzę, może, może będzie. Jeśli chodzi o Aleksy, to naprawdę się tutaj dzieje. Musiała to wszystko ogarnąć, tym bardziej, że mam te kosmetyki do powkładania do tych szuflad. Muszę je posortować. Tutaj są wszystkie moje paletki, więc zabieram się za to. O, widzicie? Pasty, wszystko leży tak bez ładu i składu. Po prostu to tutaj wepchałam, żeby było. O, już się zaczyna ciemno pomału robić, to też włączymy sztuczne światło. Więc tak to wygląda. Hmm. To tutaj się nie powinno znaleźć, to powinno być w łazience, bo to są kule z lasza. Więc zabieram się do pracy. Tutaj są wszystkie moje kosmetyki, których jeszcze nie otworzyłam, moje zapasy. I chcę je przejrzeć, ewentualnie posortować i sobie je rozłożę kategoriami. I tutaj mam suszarkę. Na razie korzystam z Babyliss Pro i nawet puste pudełka po kosmetykach. Więc zabieram się do pracy. Wczoraj na szczęście umyłam sobie pędzle, ale zapomniałam o tej mojej gąbeczce do korektora, więc muszę ją jeszcze umyć. I dzisiaj z nich już korzystałam, chociaż powiem Wam, że słyszałam o tym kosmetyku do mycia pędzli z Glam Shopu i Kusi mnie i korci mnie, żeby go kupić, ale chyba na razie sobie go zapiszę na listę i dopiero zamówię go może w marcu, w kwietniu, bo wtedy wydaje mi się, że będę wysyłać sobie kolejną paczkę z Polski, więc kilka miesięcy minie. Dajcie znać, jeśli próbowaliście, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak ten szampon, ta odżywka do mycia pędzli się sprawdza i jakie będzie miała opinie, bo to jest na razie chyba nowość w Glam Shopie. A ja idę, idę robić kawę i działam tutaj. Niestety już jest tak ciemno, mimo że jest godzina piętnasta piętnaście, że zaciągnęłam rolety i włączyłam sztuczne światło. Mam nadzieję, że nie będzie to nikomu przeszkadzać, ale no, taki mamy klimat, końcówka listopada. Prawie, więc e, niestety robi się szybko ciemno, bo w ciągu dnia jest ciemno i ponuro i trzeba się jednak doświetlać tym sztucznym y, światłem. Zrobiłam kawę i chciałam Wam zrobić przebitki, jak robię kawę, bo przecież to jest tak ekscytujący moment we vlogu, ale e, zapomniałam, kompletnie mi to wypadło z głowy, dlatego że byłam tak zamyślona, tak, tak, e, tak intensywnie teraz myślę nad tą końcówką listopada i nad tym, że dopiero na to wpadłam, że za chwilę koniec i mamy początek grudnia, że szok. No nic, piję kawę i zabieram się za te porządki. Najwyższa pora to wszystko ogarnąć. W ogóle chcę jeszcze przed grudniem wszystkie takie, wiecie, szafki w łazience, tam, cały, tam mam pod łóżkiem też, um, bo to jest system Ottoman, czyli można to łóżko sobie podnosić i tam też jest mnóstwo miejsca do przechowywania i mamy tam mnóstwo rzeczy pod łóżkiem, więc chciałabym to przejrzeć, zobaczyć, czy rzeczywiście wszystkiego potrzebujemy, czy może możemy się czegoś pozbyć, bo nie chcę zarosnąć tymi rzeczami, pewnie wiecie, co mam na myśli. Jak jest czasami mniej, to jakoś łatwiej jest żyć, tym bardziej ostatnio dostałam te dwie paczki z Polski i też sporo rzeczy kupiliśmy, to tak się czuję troszeczkę przytłoczona tymi rzeczami i myślę, że trzeba je trochę ogarnąć i posprzątać i zobaczyć, co się rzeczywiście ma, ale też nie kupuję niczego bez takiego wcześniejszego przemyślenia i ja czasami zastanawiam się nad daną rzeczą nawet rok albo i ponad kilka lat, jak to było z tą drabinką. Ja ją zobaczyłam w zeszłym roku, mega mi się spodobała i cały czas o niej myślałam, bo zazwyczaj jest tak, że jak coś mi się spodoba, to sobie na przykład gdzieś to zapisuję. Jeśli o tym myślę kilka miesięcy, to wtedy dopiero to kupię. Nigdy, nigdy, nie mów nigdy, ale prawie nigdy nie kupuję czegoś pod wpływem impulsu, że mi się coś nagle spodobało w sklepie i o, to biorę, chyba że idę na zakupy ubraniowe. Chociaż też czasami mi się zdarza, że coś oddaję i, I też nie mam żadnych skrupułów, żeby przymierzyć w domu, o jednak mi się to nie podoba i oddam wtedy, i oddam, bo tak jak mówię, nie chcę mieć tych rzeczy takich niepotrzebnych, bezużytecznych, leżących tutaj gdzieś i mnie denerwujących, zabierających mi przestrzeń i miejsce. Pewnie wiecie, co mam na myśli. Dobra, nie gadam tyle, bo teraz się zagaduję, tylko dlatego, żeby nie robić tych porządków, bo powiem wam, że no nie za bardzo mi się chce, ale ten tydzień właśnie należy do takich tygodni porządkowych, bo trzeba się przygotować na grudzień, na to, co nadchodzi. Pyszna kawa. Mm, jak ja ją lubię. Dobrze, to jest ta kawa z Nero, z kawiarni Nero. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Skończyłam kolejne pomieszczenie do odhaczenia, toaletka wysprzątana, aleksy ogarnięte, wszystko, czego nie potrzebuję, wyrzucone bądź oddaję w inne ręce. W szafie też już zrobiłam porządki, więc o to nie muszę się martwić. A jeśli chodzi o to, co się zmieniło, to nie dużo, ale jednak jest większy porządek. Możecie zobaczyć, tak wyglądają kosmetyki, które znajdują się w toaletce i po które sięgam najczęściej. E, tutaj są moje takie paletki, turbopigmenty, paletka Star, z której jestem bar- bardzo zadowolona i korzystam z niej ostatnio codziennie. Moja paletka z Inglota, pomadki i tutaj wydaje mi się, że mam ich za dużo i chciałabym zminimalizować ich liczbę w najbliższym roku. Zobaczymy, co to będzie za rok.
Tutaj są rzeczy do oczu oraz do brwi. Tutaj kolejne kredki do ust, przykryte moimi chusteczkami nawilżonymi i chusteczkami higienicznymi. Ja zawsze sobie rozkładam to na toalecie, żeby nie pobrudzić blatu. Korektory, bronzery, rozświetlacze i róże, fiksery, mój ulubiony podkład z Estée Lauder Double Wear Light, pudry oraz paletki, po które ostatnio, muszę Wam się przyznać, sięgam bardzo rzadko, ale mam nadzieję, że do nich wrócę. Jeśli chodzi o Aleksy, to też ogarnęłam troszkę. I tutaj są między innymi wszystkie moje próbki w takich saszetkach, odświeżacze do ust, lusterko, bibułki matujące z Inglota, tutaj świat chusteczek oraz moje kosmetyczki z pędzlami, których w tym momencie nie używam. Kolejna szuflada to są moje paletki. Tyle, cała kolekcja, więcej już nie mam. To jest moja ukochana Bohema, po którą bardzo często sięgam i którą uwielbiam. Totalny mat, teraz wyszła dwójka i też kolory są rewelacyjnie, rewelacyjne, chętnie bym ją przygarnęła. Naturalny glam, mam abstrakcję. Sweet Harmony od Affect, tutaj jest jakaś paletka Eveline. Moje cienie z kalendarza adwentowego z zeszłego roku i chcę do nich wrócić w tym sezonie zimowym, który nadchodzi. Tutaj jeszcze jakaś paletka z Urban Decay, tam jest paletka Maxineczki. Ta szuflada jest pusta, więc cieszę się bardzo. Kolejna kryje kosmetyki pielęgnacyjne do twarzy. I tutaj będę po prostu po kolei sięgać, jak coś mi się skończy, czy tonik, czy mm, jakiś żel do mycia twarzy, krem, to wiem, gdzie to mam. Następna szuflada. Tutaj trzymam w tym pudełku od Sephory wszystkie kosmetyki do makijażu, które czekają na użycie. To są moje zapasowe kosmetyki. No i mam kulę do kąpieli z Lusha, które na pewno znajdą sobie miejsce w łazience, ale muszę tam w szufladzie zrobić porządek i wtedy dopiero je przełożę. Kolejna szuflada to są kosmetyki do mojego takiego spa, czyli wszystkie takie maseczki w saszetkach. Tutaj jest ta szczotka. Yy, mam jeszcze maseczkę do twarzy z Bielendy. Yy, z tego muszę zacząć korzystać, bo to jest przecież pędzelek do nakładania maski do twarzy i wydaje mi się, że to by była całkiem fajna alternatywa zamiast palców. Yy, moje takie, jak to się nazywa, nie chusteczki, to są takie ściereczki, ściereczki do twarzy. Tutaj jest jeszcze jedna z Resibo, tam jest więcej takich rzeczy do oczyszczania twarzy plus gąbki do makijażu. Przedostatnia szuflada kryje same kosmetyki do pielęgnacji ciała, stóp oraz jamy ustnej. Zobaczcie, jaką mam kolekcję past do zębów oraz yy, to jest moja ulubiona nić dentystyczna z Oral-B Satin Floss. Najlepsza, najlepsza, powtarzam. Ulubiona. I już ostatnia szuflada to są kosmetyki do pielęgnacji włosów, szampony, maski, odżywki.
em, turbany i ja zużywam te kosmetyki i po prostu jeśli zużyję jakiś kosmetyk, to zabieram kolejny do testowania do łazienki, więc tutaj sobie mieszkają. Jeśli chodzi o tę, ym, tego Alexa, to tutaj za dużo się nie zmieniło. Na początku mam kilka <laughs> paczek chusteczek. Te chusteczki w ogóle powinnam trzymać w łazience, ale nie mam na to miejsca, dlatego też mieszkają w tym Aleksie, bo jak widzicie, miejsca jest dość sporo, nie mam aż tyle kosmetyków, żeby zapełnić wszystkie te komódki. Tutaj są moje narzędzia tortur moich włosów, czyli prostownica i suszarka. A tutaj to się nic nie zmieniło. Rzeczy do, um, do robienia sobie hybryd, których już dawno nie robiłam, jakoś wróciłam do moich naturalnych paznokci i tak mi jest po prostu wygodniej, a ja poza tym nie mam jakiegoś skilla do robienia paznokci, niestety nie zostałam tym obdarowana. I tutaj już dwie e, kolejne szuflady, to nic ciekawego, same właśnie takie rzeczy, te, te pudełka do, od prostownicy, od lokówki, tam jest właśnie zestaw do I P L. Więc tak to się u mnie w garderobie prezentuje moja część kosmetyczna, <sighs> moje miejsce pracy od rana. Tutaj trzymam pędzle pod tym kloszem, ja jestem z tego rozwiązania bardzo zadowolona. Według mnie fajnie to wszystko wygląda, jest praktyczne i użyteczne, więc e, tak, cieszę się bardzo. Porządek zrobiony. Dobrze, kochani, pomyślałam, że w tym momencie tego vloga zakończę i będziemy mieli taki spokojny wieczór z Marcinem. Na pewno zjemy jeszcze jakąś kolację i pewnie coś pogramy, zobaczymy, na co będziemy mieli ochotę, czy może obejrzymy kolejny odcinek Przyjaciół. Ehm, naprawdę, jak pomyślałam, jak do mnie dotarło w sumie dzisiaj, że ten vlogmas już za chwilę się rozpoczyna, to uff, nieźle, nieźle. Jakoś tak mnie to, nie wiem dlaczego, wytrąciło z równowagi. I tak to już, ale to już, naprawdę już. Z jednej strony jestem podekscytowana, ale z drugiej strony troszkę zestresowana. Zobaczymy, co to będzie. Mm, też w tym momencie nie wiem jeszcze, co nasz rząd ogłosi. Czy wracamy do pracy, czy wracamy do pracy w trybie, nie wiem, na pół etatu, czy ten lockdown będzie przedłużony, więc te nastroje też nie są aż tak bardzo pozytywne, jak powinny być, no bo żyjemy w takiej jednak niewiedzy. Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Życzę Wam udanego dnia, tygodnia, bo pewnie ten vlog pojawi się na początku tygodnia, ostatniego dnia listopada, tak mi się przynajmniej wydaje, mam taką nadzieję, że wszystko pójdzie w tym, w tym kierunku, chyba że pojawi się troszeczkę wcześniej, nie wiem. Nie wiem, jak to będzie jeszcze z tymi filmami, czy jeszcze, jeszcze coś Wam dorzucę, ale nie chcę was, was też um, tymi filmami przed grudniem um, zawalać, żeby nie było tego aż tak dużo. No zobaczymy. Chociaż z tego, co piszecie, to lubicie. Więc tak, no zaczynamy vlogmas, zaczynamy grudzień, kończymy ten rok.
Nieźle, nieźle, naprawdę. No, no, także życzę Wam udanego dnia, trzymajcie się, dajcie znać, co tam u Was słychać, jak Wasze nastroje i do zobaczenia już niedługo na moim kanale. Odzywam się na chwilę i już uciekam, ale nakładając wieczorną pielęgnację przypomniało mi się, że mówiłam Wam, iż pokażę Wam, jaki kosmetyk używam teraz do pielęgnacji, który wyprowadził moje, moją cerę na prostą, chociaż mam jeszcze kilka przebarwień, ale już nie jest tak źle jak kilka tygodni temu. Oglądając vlogi, wiecie, jak moja cera wyglądała w pewnym momencie i było naprawdę źle. Otóż wróciłam do starego ulubieńca, czyli do kremu z La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. Używam go teraz co wieczór przez ostatnie, no bym powiedziała dwa tygodnie i naprawdę ta twarz wygląda o wiele lepiej. Nie mam żadnych krostek, chociaż też może mieć na to wpływ to, że nie noszę teraz już maseczki non-stop cały czas, bo jest lockdown, więc tylko przypominam Wam, że taki krem istnieje i jest naprawdę dobry, ale nie wiem, jakby działał, gdybym cały czas nosiła maseczkę. Taki, e, taka mała rzecz ode mnie, więc e, teraz już się naprawdę żegnam. Na razie, trzymajcie się, e, udanego dnia. Na razie, pa!